Oryginalny.
Świeży.
Zabawny.
Przejmujący.
Dający do myślenia.
Zostań z nami, nie będziesz żałował.
Dobry wieczór, witam na dzisiejszej sesji.
Mówią na nas śmieci. <coughs> To straszne.
Właśnie.
I kopią, jak jesteśmy im już niepotrzebni.
Tak, a przecież to każdy z nich produkuje nas w ciągu roku 230 kg.
A pretensje <coughs> są do nas, <coughs> że się nie rozkładamy.
A to niby moja wina, że się rozkładam 5 lat?
Ja 10!
5 czy 10 też mi coś, wam to dobrze, ja potrzebuję na to blisko pół wieku.
Butelki wczoraj mówiły, że one muszą 4000 lat.
Uuu, poważna sprawa.
Niezły wyrok, <clears throat> co?
Przerąbane.
Guma, a ciebie czemu cały tydzień nie było?
Przykleił się do mnie jakiś bucior, ile się nachodziłam, jeszcze mnie wszystko kurcze boli.
Folia, a ty co tak milczysz?
Właśnie się zastanawiam, czy ludzie nie wiedzą, że nas jest coraz więcej. Jakby nie było, przybywa nas ponad 12 milionów ton rocznie.
No masz.
<clears throat> Co się martwisz? <clears throat> To ich problem, nie?
Butelki mówiły, że jest rozwiązanie naszego problemu. I ludzi też, co nie? Recykl.
Recy co? A co to znaczy?
Odzysk surowców wtórnych. Hello! Mówią na to recykling.
<clears throat> Lepsze niż facelifting.
O, i znowu będę do kupienia?
Właśnie.
Już się nie mogę doczekać.
Powiedz to ludziom.
Dziękuję za dzisiejszą sesję.
Segreguj śmieci, pomożesz sobie i innym.
Segreguj śmieci, pomożesz sobie i innym.